Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdujemy się w Grecji, żeby przebudować zespół AEK Ateny w tak zwanej Lidze Śródziemnomorskiej. Jeśli oglądaliście przebudowę Apoelu Nikozja, to już wiecie, na czym ta liga polega, ale teraz wam zaprezentuję drużyny. Znajdują się tutaj 4 greckie drużyny, jedna cypryjska i 5 tureckich. Jeśli chodzi o tureckie, to wybierałem te, które były najlepsze w sezonie 2021 na 2022. Więc to się trochę różni od przebudowy Apoelu Nikozja. No ale tutaj głównym bohaterem mają być nasi piłkarze, gracze AEK Ateny. Mamy na start w składzie dwóch Polaków, Szymańskiego i Krychowiaka, do tego 15 milionów budżetu. Myślę, że jeszcze jakiegoś Polaka pozyskamy, bo przydałoby się stworzyć jeszcze mocniejszą polską kolonię w tym klubie. No i tutaj widzimy cele na ten sezon. Zobaczymy, jakie uda mi się je zrealizować. Mam nadzieję, że wszystkie wykonamy, ale wiadomo, będzie to dość ciężkie, ale chcę uzyskać wysoką ocenę i powalczyć o mistrzostwo ligi. No i na sam start sprzedajemy Mohamediego do Rayo Vallecano, niech się tam rozwija. Następnie Simaesh odchodzi do Bournemouth za 2 miliony 200 tysięcy, więc powoli zbieramy te pieniądze. Również sprzedajemy tutaj Karima za 2 miliony 400. Pierwsze miejsce w turnieju przedsezonowym w fazie grupowej, jak poszło nam dalej. Przyjrzyjmy się półfinałowi, porażka z Udine i ostatecznie ta drużyna wygrywa turniej, a my mamy ponad 30 milionów do wydania, no bo też widzicie, że opłaciła się sprzedaż karnetów. No i potrzebujemy jakiegoś Polaka do środka pola, wytypowałem kilku interesujących kandydatów. No i przydałaby mi się nawet może dwójka nowych stoperów. Karol Linetty, kupiony z Torino, 6,5 miliona, mam nadzieję, że było warto. Następnie Panteli, z którego nazwiska nie chcę wymawiać, kupiony za 5 milionów. Zaraz połamię sobie nazwisko. Retsos, też 5 milionów. Jakie ma przyjemne nazwisko, że aż z chęcią się je czyta. Następnie Safi sprzedany do KV Mechelen. 1 400 000, to są bardzo dobre pieniądze uzyskane za tego piłkarza. Szymański, Linetty, Krychowiak. To jest nasza polska ściana, mam nadzieję, że nikt jej nie przebije. W pierwszej kolejce gramy z Apoelem i pokażmy, kto jest lepszy. W tym meczu na razie niewiele się dzieje, więc dokonujemy ofensywnych zmian. Musimy trochę ożywić grę zespołu. Tutaj Jeftić też dobrze znany z polskich boisk. Jedna z ostatnich szans w tym spotkaniu, zespołowa akcja. 1-0, Araujo, świetne uderzenie z pola karnego i wychodzimy na prowadzenie w 90. minucie. I teraz trwa ostatnia akcja tego meczu, ale Apoel nie odrobił strat, to AEK wygrywa w pierwszej kolejce. I tutaj Pavlidis, bardzo interesujący napastnik AZ, kupiony za 11 milionów 200 tysięcy, kosztował dla nas fortunę, ale to jest inwestycja na przyszłość. Jak widzimy, Franson wypożyczony do Troyes, niech się rozwija w lidze francuskiej, a tutaj Ciro Immobile zamienia Lazio na Manchester City, Ndidi do Paris Saint-Germain i Tielemans do Atletico. My wydaliśmy ponad 27 milionów, więc poszaleliśmy. Czwarte miejsce po 10 kolejkach, 4 punkty straty do Trabzonsporu, ale zaledwie 1 punkt do Olympiakosu i Konyasporu. Apoel tylko 3 punkty. Oj, to jest katastrofa cypryjskiej drużyny, a my mamy taki podstawowy skład.
No i wykonamy zadanie, jeśli chodzi o rozwój młodzieży. Mamy już ocenę 90, więc opłacałoby się trochę podbić, więc przenosimy utalentowanych piłkarzy do drużyny seniorów. Mają duży potencjał, więc myślę, że to zadanie uda nam się wykonać. Ale czy tak będzie, to już za moment się przekonamy. Udało się, więc ocena 92 szybuje i oby tak było do końca sezonu. Rotę wypożyczony do Salernitany, nie miał szans na grę, niech się tam rozwija. Michelin wypożyczony do Crystal Palace. Jak widać, mocne kluby się interesują naszymi piłkarzami. Pau Torres, jak widzimy, zamienia klub w Hiszpanii na inny, czy na Atletico, Brandt do Manchesteru City i Vitinha do Lyonu. No ciekawe wam powiem okienko, ten Vitinha dość często zmienia barwy klubowe. Jesteśmy liderem po 20 kolejkach, 40 punktów na koncie, 1 przewagi nad Olympiakosem, 3 nad Trabzonem. No a nasz podstawowy skład bardzo fajnie się rozwija. No i tutaj nasza przygoda w Pucharze Ligi Śródziemnomorskiej. Nie graliśmy w pierwszej rundzie. W ćwierćfinale porażka z Trabzonem i półfinał nie jest dla nas. Po 30 kolejkach drugie miejsce w tabeli, 5 punktów straty do Olympiakosu, 2 przewagi nad Trabzonsporem. Jeśli chodzi o najgorszą drużynę, cały czas Apoel, 18 punktów na koncie. Zobaczmy podstawowy skład, który wygląda kozacko. Po 35 kolejkach 3 punkty straty do Olympiakosu, 3 przewagi nad Trabzonem. Możemy być pierwsi, możemy być trzeci. Gramy w ostatniej kolejce z PAOK-iem Saloniki. Wygrywamy 2-1 i to oznacza, że AEK Ateny zajmuje ostatecznie które? Właśnie które? Drugie miejsce, ajajaj. 3 punkty straty do Olympiakosu, 3 przewagi nad Trabzonsporem i to Olympiakos jest mistrzem Ligi Śródziemnomorskiej, a outsiderem Apoel z Cypru. Giannini został, jak widzimy, królem strzelców, 23 bramki na koncie. Kto był asystentem najlepszym? Mpoku. Z Konyasporu 11 asyst, a Waclik miał 10 czystych kont i był w tej statystyce najlepszy. A tak na sam koniec wygląda nasz podstawowy skład. Wielu piłkarzy rozwinęło się fajnie. Nasza polska ściana dała nam drugie miejsce w Lidze Śródziemnomorskiej. Chciałoby się więcej. No i tak jest to dobry wynik. Niestety Olympiakos, jak i w prawdziwym życiu, okazał się być najlepszą grecką drużyną i nawet Polacy nie pomogli nam ich zdetronizować. Zobaczmy, kto miał najwięcej występów. Stankowicz, Wraniesz, Linetty, Szymański, Mantalos, Garcia i Cuber. Patrzymy na bramki. Tutaj rządzi Pawlidis, drugi Garcia, a trzeci Mantalos i Cuber. Zobaczmy jeszcze asystentów. Tutaj Garcia na pierwszym miejscu, drugi Mantalos, a trzeci Damian Szymański. Oj, dobra statystyka. Ocena menadżera na sam koniec 80, czyli taka bazowa wyjściowa. Mogliśmy osiągnąć więcej, ale i tak osiągnęliśmy całkiem przyzwoite rezultaty, chociaż do końca nie możemy być usatysfakcjonowani. I zobaczmy puchary, których nie wygraliśmy, czyli wszystkie.
Zaczynamy od Pucharu Ligi Śródziemnomorskiej. PAOK pokonuje Konyaspor w finale. Grecy rządzą. Super Puchar Europy dla Villarreal. Przejdźmy teraz do Ligi Konferencji. Tam triumfuje Tottenham, kolekcjonerzy jak widać pucharów. Liga Europy trafia do Paris Saint-Germain. O, mają wreszcie Puchar Europejski. I Liga Mistrzów dla Real Madryt, czyli wszystko jest na swoim miejscu. My w Lidze Śródziemnomorskiej, którą stworzyłem na podstawie Ligi Szwajcarskiej, zajęliśmy drugie miejsce, całkiem przyzwoity wynik. Powiększyliśmy polską kolonię w AEK-u. Osiągnęliśmy przyzwoite rezultaty w lidze. W pucharze niestety nie poszło nam za dobrze, ale nie można mieć wszystkiego. Ta przebudowa myślę, że była całkiem udana. Chociaż wiadomo, gdy się nie zdobędzie żadnego pucharu, to pozostaje pewien niedosyt. Ale po to są przebudowy innych klubów, żeby coś osiągnąć, bo nie każda przebudowa jest idealna. No i dzięki temu przynajmniej są jakieś emocje. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!